Panie profesorze, przygotowując się do tego spotkania, zastanawiała mnie pewna kwestia. Jakie pan miał autorytety, będąc jeszcze studentem? Czy może pojawił się na pana drodze jakiś film, książka, która po prostu odwróciła pańskie życie o 180 stopni?
<laughs> Proszę Państwa, ja jestem niestety staruszkiem, sam się temu dziwię, ale ja mam 73 lata, więc moje życie się stanęło na głowie, no właściwie parę razy z tym, że to była jedna głowa, bo <laughs> zawaliło się w 39 roku, kiedy miałem 3 miesiące, więc już się nie pamiętam, ale potem w 44, 5 zawaliło się po raz drugi na długo, bo na 40 lat no, żyłem w świecie, który stał na głowie. I musiałem mieć autorytety, bo byłem zobowiązany w jakiś sposób, żeby z tym światem być w kolizji, a jednocześnie nie dać się zniszczyć. Mówiono mi z jednej strony, musisz przetrwać. Mówiono różne takie śmieszne, aż podniosłe słowa, jesteśmy substancją, nie możemy pozwolić, żeby inteligencja wyginęła do końca. A z drugiej strony to ciągle oznaczało jakiś kompromis. I to zrozumieć dziecku było bardzo trudno. Ja się wtedy męczyłem. Moim autorytetem był na przykład katecheta, który był w szkole, jezuita. I on mówił tak dziwne rzeczy, że do tej pory nie umiałbym dziecku tego wytłumaczyć. Na przykład, że nie wolno mówić prawdy w pewnych sytuacjach, że powiedzenie prawdy jest draństwem, że jak mnie podpytują, kto u nas bywa w domu, mam nie mówić albo mówić zupełnie głupoty, że ciocia bywa, bo u ojca bywali ludzie, których nie należało mówić, że bywają. Wiecie, jak się ma 9 lat, to naprawdę niełatwo zrozumieć. To dlaczego z jednej strony mówią mi nie kłam, a z drugiej strony mówią właśnie powiedzenie prawdy jest dopiero czymś złym. To był dziwny świat i dlatego trzeba było mieć bardzo dobre, mocne punkty odniesienia. Ludzi, którzy wiedzieli coś o nich, którym ufałem. I miałem takich na szczęście. I to nie mówię o tych, prawda, takich ludzi świecznikowych, prawda, no. Wszyscy patrzyliśmy na kardynała Wyszyńskiego jak na taką postać, ale to była postać pomnikowa, no a poza tym albo był w internowaniu te lata najtrudniejsze, no nie był to człowiek dostępny. Natomiast moi bezpośredni nauczyciele, przynajmniej dwoje z nich, na pewno to byli ludzie, którzy siedzieli za stalinowskich czasów i którzy byli autorytetem i mówili to wszystko, co trzeba było dziecku zrozumieć. No to bardzo dziwaczne rzeczy dla Państwa, zresztą znaczy niewiele widzę, bo jest ciemno, ale <laughs> Państwo jesteście młodzi. To nie jest takie proste zrozumieć, na przykład jak ojciec mi mówił, słuchaj, jak matematyczka ci coś mówi, to słuchaj, nie buntuj się, ona nie kłamie. Fizyczki słuchaj, a historyczki nie słuchaj. Tej od literatury ona kłamie, przychodź do domu, wszystko ci powiem, jak było, nie tak, jak ona mówi. No to naprawdę, i mało tego, tych nauczycieli, których miałem nie słuchać, była ogromna większość. Z tym, że miałem słuchać tego od kultury fizycznej, a ja byłem słoniowaty jako dzieciak i ja chciałem, żeby jego nie słuchać, a to mi nie pozwalał mój tata. Natomiast <clears throat> tłumaczył biolożki, nie słuchaj, bo ona tam jakieś kretyńskie teorie łysenki wbijała nam w głowę. I było powiedziane, nie słuchaj. A jeszcze mój dramat, za chwilę będę musiał ten dramat tu uzewnętrznić, bo mam za 5 minut, muszę zadzwonić do Moskwy na chwilkę, tam jest już 3 godziny później, w jakiejś dla mnie ważnej sprawie. Za chwileczkę Państwa przeproszę, to będzie drobiazg. Ale ja się w szkole uczyłem rosyjskiego dobrze. Natomiast koledzy, cała opinia szkolna mówiła, jesteś świnią, jesteś Włochem, co było najgorsze, bo ja jestem trochę Włochem z pochodzenia. Nie jesteś patriotą, bo z rosyjskiego trzeba mieć truje. A ja miałem piątkę. A ojciec w domu mówił, nie słuchaj kretynów, ucz się języka i nie zwracaj uwagi. Koledzy się mylą, a ja wiem na pewno. To były naprawdę drobne, ale takie żywe dylematy, w którą stronę pójść, lewo, prawo. I potem to się bardzo przydało. Ja mam taki okropny epizod mojego życia, których chętnie opowiadam, opowiadałem o nim wcześniej, potem ktoś mi niedawno próbował naświnić właśnie z takich środowisk, co lubią podpiłować wszystko, co się da. Jak byłem w szkole filmowej, to był rok 62, zrozumiecie, 40 ileś lat temu, pod cały mój rok Ubecja robiła podchody i chciała nas namówić na współpracę. To była rutyna co roku, to się potem, jak się okazało, było. I oczywiście byłem w panice, co ja mam zrobić. Poszedłem do mojej dawnej nauczycielki, która w tych latach stalinowskich siedziała, była z przedwojennego ruchu katolickiego, wiedziała dużo o życiu i ona mi dała wszystkie instrukcje, szczęśliwe bardzo. Bo powiedziała, uczyła mnie rzeczy zupełnie niezwykłej, bo powiedziała, jest tak jak w walce japońskiej. Nie odrywaj się od przeciwnika. Jak staniesz naprzeciw, to cię zniszczą. Tylko trzeba ich do siebie zniechęcić. Zrób wszystko, żeby oni ci dali spokój, żebyś zrozumieli, że jesteś do niczego dla nich. I ja pomyślałem i tak zacząłem robić. I rzeczywiście odczepili się ode mnie po 3 spotkaniach. Ale dzisiaj ktoś wyciągnął moją teczkę. W tych 3 spotkaniach jest napisane, co ja tam mówiłem. Niczego się nie muszę wypierać czy bić w piersi. Mam inne grzechy na sumieniu, ale nie ten właśnie. Niemniej to właśnie był autorytet, który mówił. Jak ci mówią, pytają, czy jakby, bo tak mówili, czy jakby tu w waszym towarzystwie jakieś antypolskie działania były podjęte, czy doniesiecie? Mówiłem, doniosę. No i zakładałem, że jak ktoś będzie sprzedawał narkotyki, to doniosę rzeczywiście, bo nie należy wokół tego przechodzić obojętnie. Wszystko jedno, czy władza jest komunistyczna, czy nie. Natomiast oni mówili, Tylko pamiętajcie, nie wolno o tym ani słowem. Obiecujecie? Powiedziałem, oczywiście, że obiecuję, tylko że ja jestem z zawodu opowiadaczem. I dlatego poszedłem do szkoły filmowej. Więc ja wam obiecam, ale czy ja dotrzymam? No nie mogę powiedzieć, że dotrzymam, bo mnie to tak intryguje, to jest taka ciekawa z wami rozmowa. I ja następnego dnia na schodach w szkole filmowej to rozpowiedziałem, wtedy koledzy powiedzieli, kogo jeszcze wzywali. Po czym mnie wezwali i powiedzieli, że mi zniszczą karierę i tak dalej. Ale ja wiedziałem, że tego się mogę nie bać, że oni tak mówią. Ale moja doświadczona koleżanka, nauczycielka, potem już koleżanka, mówiła, tego się nie bój. Tylko po prostu zrób na nich wrażenie, że jesteś nieużyteczny, że nic z ciebie nie będzie. I to zrobiłem. I dlatego 47 lat temu dali mi święty spokój. Ale to był autorytet potrzebny do tego, żeby uwierzyć, jak ja mam postępować, bo to było postępowanie kręte. To nie było postępowanie wprost. I wszystko, cośmy robili, było kręte, prawda? Do ostatnich chwil, przed chwilą opowiadałem, jak Jaruzelski dał mi nagrodę państwową. O czym mam nadzieję państwo, czego państwo pewnie nie zauważyli. On mi ją dał, ale ja jej nie odebrałem. Ale przekazałem na hospicjum, ponieważ tu byłem na spotkaniu z hospicjantami, udało mi się to przekazać i zrobiłem to, no, jak mogłem, najbardziej ostentacyjnie, ale to był też taki chwyt. No, nie przyjąć to byłoby, no, jeżeli mam paszport PRL-owski i nie przyjmuję nagrody, coś w tym jest też głupiego. Natomiast wykręciłem tak, żeby tego nie dotknąć. Oni strasznie chcieli przelać to na moje konto. Ja powiedziałem, w żadnym wypadku musi być na konto hospicjum. To powiedzieli w Radzie Ministrów, nie możemy na konto hospicjum, bo to jest prywatna, katolicka organizacja. No ja powiedziałem, no to w takim razie anulujcie nagrodę, ale boję się, że jak się Wolna Europa dowie, to będzie brzydko. No powiedzieli, rzeczywiście macie rację, Zanussi, to nie jest dobry pomysł. I w końcu przeleli Hance Bortnowskiej w Krakowie na to hospicjum, które wtedy powstało, rok 82 czy trzeci, kiedy dostałem tą nieprzyjemną dla mnie właśnie państwową nagrodę. No jednym słowem, mówię o autorytetach, bo pani o to zapytała. A autorytet to jest jakieś narzędzie. Dlatego społeczeństwo bez autorytetów jest rozchrzanione kompletnie, rozwalone. My to w tej chwili robimy, rozwalamy wszystkie autorytety. Bardzo głupio, bo to spowoduje, że społeczeństwo zamienia się w kaszę. I trzeba wiedzieć, ludzie są wszyscy ułomni, do każdego autorytetu mogę mieć jakąś, nie pretensję, ale jakieś zastrzeżenie. Nikt nie jest ideałem stuprocentowym. Kto ma takie stuprocentowe ideały, ten jest też niemądry i niebezpieczny, bo nie wolno, prawda, mówi się, trzeba wierzyć w Boga, nie trzeba wierzyć w człowieka. Człowiek jest ułomny, ale są świetni ludzie i w ważnych sprawach trzeba im ufać. Przy czym w jednych sprawach oni są autorytetem, w drugim nie są. Na przykład dla mnie autorytetem był Jan Paweł II, ale przecież nie w sprawach muzyki. Miał marny gust, bardzo nie lubiłem tej barki i tych jego piosenek. No to wolno mi, prawda? No przecież nie byłem z tego powodu gorszym katolikiem, <laughs> że spostrzegam, że to nie był stuprocentowy autorytet.
A pański gust muzyczny?
To tak generalnie biorąc, ja się wychowałem na... Znaczy, jesteście w Łodzi i tak słyszę taki fajny klimat, to tak powiem wam zupełnie szczerze. Ja prawda, na fizyce jak byłem, to już byłem, miałem 15 lat, mnie przyjęli na studia, no 16 lat zacząłem studiować. No więc byłem zupełnym szczeniakiem i zobaczyłem całe to środowisko fizyków chodzi do filharmonii. Ponieważ moi rodzice też chadzali do filharmonii, tylko wtedy byli za biedni, żeby chodzić, ale zacząłem wtedy chodzić i to chodziłem na te awangardowe koncerty w warszawskiej jesieni. No i bardzo się z tą wielką muzyką zżyłem i nigdy nie używałem muzyki popowej. Po prostu w moim pokoleniu to była taka pogarda dla popu, no bo pop to był ludowy, to do tego nas chcieli sprowadzić. No więc myśmy się wynosili, żeby tylko, no często straszne jakieś pitolenia tej warszawskiej jesieni, żeśmy słuchali w pokorze, w przekonaniu, no, że to jest dopiero nasza muzyka. Dzisiaj kłóciłem się z ojcem, ojciec mi mówił, słuchaj, dejże spokój, to jest pitolenie. I ja mówiłem, to jest wspaniałe, a nie ten twój Czajkowski. Mówiłem, Czajkowski to klezmer. Dzisiaj odszczekuję pod stołem te słowa, ojciec niestety nie żyje, bo Czajkowski nie był klezmerem. A w tej muzyce awangardowej oczywiście, jak zawsze, jest wielki odsiew, ogromnie dużo rzeczy jest do śmieci, a parę rzeczy zostało. Parę dni temu słuchałem kwartetu Szostakowicza. No naprawdę to jest rewelacyjna muzyka XX wieku, ale wiele takiej muzyki z XX wieku nie zostało. No więc takie są moje <laughs> gusta muzyczne. A to chodzenie do filharmonii to była taka... Wszystko to opowiadam, bo rozumiem, że dla Państwa to musi być dość egzotyczne. Myśmy się strasznie no mówię o moim pokoleniu, o moim środowisku, no środowisko inteligenckie, wielkomiejskie. Myśmy wiedzieli, że na nas jest zastawiona pułapka. Ja w szkole podstawowej, no wyobraźcie sobie Państwo i wybaczcie mi wiele moich grzechów, ja zostałem posłany, byłem bardzo dobrym uczniem, takim grzecznym chłopcem, który się bardzo dobrze uczył. I mnie mimo to posłali do szkoły rzemiosła, żebym nie mógł się dostać na studia. I to na zasadzie donosu kolegi, idiotycznego donosu, ale posłali mnie do szkoły rzemieślniczej, miałem się uczyć stolarki. Matka mówi, błagała, mówi, możesz przynosić dwóje, tylko palca sobie nie obetnij. Ale zrozumiałem, że ja już nigdy nie będę inteligentem, bo ja zostanę stolarzem. I na to mnie chcieli wcisnąć. Udało się na szczęście, matka uratowała kogoś w czasie wojny, to była rodzina, która znalazła się w Izraelu, miała kontakty bardzo wysokie z naszą władzą i mnie do szkoły przywrócili potem. No to był triumf życia dla mnie, że znowu mam szansę i jednak zostanę inteligentem, utrzymam się na powierzchni. Ale na przykład coś, co dzisiaj Państwo nie mają powodu tego rozumieć, ale to jest prawda, ja nie kłamię. To chodzi, przecież nie byliśmy nic lepsi od was, nawet pewnie gorsi w wielu sprawach. Ale nie zdarzało się wśród inteligencji, żeby ktoś użył wulgaryzmu. Nie dlatego, że nie mieliśmy temperamentu, wyrażaliśmy go pewnie w inny sposób, ale wulgaryzm to był dowód zwycięstwa komuny.
Jak żeś zaklął, no to już jesteś spod budy z piwem, to już się nadajesz, już cię komuniści przerobili, już jesteś chamem jak wszyscy. No więc niczym żeśmy się nie odróżniali, byliśmy biedni, źle ubrani, wszyscy, tylko dziewczyny gdzieś tam z jakichś kotar szyły sobie czasami pomysłowe sukienki, ale nic nie można było dostać. Wszyscy byli biedni, ale za to się tym odróżniało. Ja nie klnie się przecież. Prostacy klną, myśmy nie kleli, nie używaliśmy. Nawet jak coś upadło na nogę, to trzeba było syknąć, ale nie powiedzieć tego słowa na K, które teraz mówi mi córka, prawda, profesora uniwersytetu po prostu na dzień dobry. No i nie ma z tym wyjścia. Jak poszedłem do szkoły filmowej, miałem kłopot, bo w szkole filmowej już wśród artystów był taki język swobodny. Ja nie chciałem się wyróżniać, ale jak do elektryka, który mi tam coś zaczął przeszkadzać, powiedziałem, kurwa pana mać, to zorientowałem się, że tak się nie mówi, bo per pan się nie mówi podobno w tym zdaniu i już przestałem. <laughs>
Ja chciałem zadać pytanie dotyczące tego przełomu 1989 roku, bo wtedy mogła otworzyć, czy otwierała się przed panem taka zupełnie nowa perspektywa, nazwijmy ją zawodowa. Zamiast filmem mógł pan się zacząć zajmować dyplomacją, zasiadać na tak zwanych wysokich stanowiskach administracji państwowej. Nie wybrał pan jednak tej drogi i ciekawi mnie, jak pan teraz ocenia tę decyzję z perspektywy czasu. To pierwsze pytanie, a drugie pytanie to, jak pan sądzi, z jakiego poziomu, czy z poziomu właśnie kultury, sztuki, czy z poziomu polityki można efektywniej wpływać na rzeczywistość? Czy w ogóle można taki rozdział czynić?
Ja myślę, że to jest nieporównywalne, jednak troszkę na inne sfery, bardziej doraźne wpływa polityka, na inne sfery wpływa kultura. Tak mi się zdaje. Czasem te sfery się przecinają. Ja mam świadomość dla 50-latka, jakim byłem wtedy, jak się komuna skończyła. Perspektywa takiego nowego życia to była niebywała pokusa. Ale jakoś z drugiej strony zrozumiałem, że ja bardziej wierzę w to, co robię dotąd, niż w to, co bym mógł robić. Byłem bardzo rozdarty, to prawda. Pomogła mi żona, ona też powiedziała, nie znajdziesz się w tym. Ciągnięto mi na stanowisko ministerialne i wszystkim na stanowisko do paru ambasad. Jeszcze nie tak dawno za rządów pana Marcinkiewicza byłem, została mi na stronach internetowych MSZ-u złożona propozycja, żebym był ambasadorem w Rosji. I wtedy bardzo się wahałem, czy to jest, no to jest szczyt kariery dyplomatycznej, o tym właśnie, to jest jedna z tych czterech ambasad najważniejszych dla Polaków, więc no byłby to szalona przygoda. Oczywiście nie wróciłbym już nigdy do filmu.
Zapytałem paru ludzi o radę, właśnie autorytetów. I w tej sprawie dla mnie autorytetem był Bartoszewski, on był wtedy człowiekiem nie w administracji. I zapytałem go, co on sądzi. On powiedział, jak to zwykle takim szczekającym tonem, więcej pan na tym straci niż Rzeczpospolita zyska. No i <laughs> zrozumiałem, że dobrze powiedział. Teraz parę dni temu spotykałem pana profesora jako ministra w Radzie Ministrów, coś tam z nim robiłem wspaniałą zresztą rozmowę z Rosjanami, no, dla Rosjan, no szalenie finezyjną, świetnie trafioną. Tak włożył treści, które chciał między wiersze, że jakby nie było widać, a to była znakomita, jakby powiedzieć, propagandowo rozmowa. Po czym pan Bartoszewski, będąc ministrem 92-letnim, powtarza co parę dni ten sam dowcip, mianowicie podchodzi do sekretarki i pyta: Pani Jadziu, czy ja tu przyszedłem, czy ja stąd wychodzę? <laughs> No ale na dowód, że sobie można na to pozwolić, bo w ogóle nie skleroza się go nie ima.
Chciałam wrócić jeszcze na chwilę do filmu, do tej tematyki związanej z prawdą. Czy są jakieś obszary, bądź też właśnie tematy, których nigdy by Pan nie był w stanie poruszyć, w sensie nie zrobić filmu o tym, tak? Bo pojawia się jakaś bariera psychiczna na przykład.
Wie pani, to trudno powiedzieć, bo to tak intuicyjnie pani krąży wokół tego, czy są jakieś tabu. No, dla mnie są tabu i bardzo sobie cenię, że mam swoje tabu i że ludzie powinni je mieć. Bez tego nie ma sakrum. Więc to jest głupie rozumowanie, żeby tabu obalać. Fałszywe tabu, puste tabu można obalać. Ale są rzeczy, które powinny być traktowane jako pewna tajemnica. Na przykład no, godność człowieka wymaga tego, żeby się nie tak eksponował, żeby nie był, jak to się mówi, no, ekshibicjonistą. Brzydzę się tym bardzo. Ale z drugiej strony o poważnych sprawach trzeba mówić. Nie ma takich spraw, o których by się nie dało mówić. Czasem po prostu nie umiem o tym mówić. Ale nie widzę, jaka dziedzina byłaby dla artysty niedostępna. Próbujemy mówić o rzeczach najtrudniejszych i najdelikatniejszych, o przeżyciu religijnym. Kino potrafi to czasami powiedzieć, ale to jest rzeczywiście dla kina i dla literatury. No dla człowieka to jest w ogóle bardzo trudne. Sztuka też z wielkim trudem mówi o tym, co niematerialne, ponadczasowe, nieskończone i tak dalej. Ale to nie dlatego, że tabu, tylko dlatego, że trudno to o tym mówimy nieporadnie, ale no od wielu tysięcy lat o sakrum sztuka opowiada.
Gdy jesteśmy przy tym temacie, to przypomina mi się film Krzysztofa Kieślowskiego Amator, gdzie twórca dochodzi do wniosku, że to, co robi, może przynieść więcej szkody niż pożytku. No i w konsekwencji naświetla swoją taśmę, niszczy swoje dzieło.
To też dotyczy właśnie kolejnego pytania, które chciałem zadać. Pod koniec życia Czesław Miłosz w jednym z wywiadów z wielkim wzruszeniem mówił, że napisał wiersz Campo di Fiori o palącym się getcie.
Mhm.
No ale on właśnie ten wiersz napisał, a nie był tam razem z powstańcami, aby z nimi walczyć. I mówił to po to, by zwrócić uwagę na, jak on to powiedział, na jakąś nieludzkość sztuki, która wymaga od artysty pewnego dystansu. I właśnie zastanawiam się, czy zgadza się pan ze słowami Miłosza, czy sztuka bywa nieludzka.
Pewnie bywa tak, że tu nie można zaprzeczyć. Ja myślę, że on by się mógł zestawić z Baczyńskim. Baczyński zginął nam jakby i ponieśliśmy stratę. To nie Niemcy ponieśli stratę w czasie powstania, to myśmy ponieśli stratę. Gdyby Baczyński się zadekował, to by pewnie napisał wiele świetnych wierszy. A jednak jako człowiek nie byłby tak piękny, jak jest jako patriota, który zginął. To są straszne supły historii. I rzeczywiście artysta, który dziełem w jakiś sposób zastępuje działania, zawsze jest moralnie podejrzany. Są chwile, kiedy właśnie jedni mówią, trzeba wziąć karabin, drudzy mówią w pokojowych czasach, że trzeba zakasać rękawy i to już sztuka nie wystarczy. No ale sztuka też ma swoją wielką rolę, wielką misję. Jeżeli człowiek ją uprawia uczciwie i w przekonaniu, że to naprawdę czemuś służy, to jest może z wielu obowiązków zwolniony, może tym rekompensuje. No to, że Miłosz napisał ten wiersz, uświadomiło nam coś o tym powstaniu w getcie, czego może bez tego wiersza byśmy jako zbiorowość nie zrozumieli. Że te nasze dwa społeczeństwa żyjące no w dużym stopniu obok siebie, nawet obok siebie przeżywały zagładę. Żydzi w czasie powstania swojego, a my w czasie naszego warszawskiego powstania. To też jest dla mnie dość straszne i ten wiersz to mi uświadomił. No więc on w jakiś sposób wielką misję spełnił. A cóż by tam zrobił w tym powstaniu w getcie? Strzelił parę razy i zginął.
Zanim zaczął się pan zajmować filmem, poszukiwał pan odpowiedzi na pewne pytania w nauce, w fizyce, potem zaś w filozofii. Ostatecznie jednak zdecydował się pan na to, że właśnie będzie się pan zajmował sztuką, filmem. I czy sądzi pan, że ten rodzaj poznania poprzez sztukę w jakiś sposób góruje nad poznaniem naukowym?
Nie wie pan, tego nie można porównać. To jest po prostu pytanie o moją drogę, do czego ja się nadawałem. O fizyce do znudzenia powtarzam, no to takie sobie wymyśliłem powiedzonko, że ja fizykę kocham do dzisiaj, tylko ona mnie nigdy nie kochała. No więc po 4 latach umizgów należy zaprzestać. I to mi się udało. Ale mam do tej pory przyjaciół, strasznie lubię to środowisko, bardzo się dobrze czuję w środowisku naukowym. Dużo lepiej niż w środowisku artystycznym, mówiąc prawdę. No ale to jest mój defekt raczej, nie mam się co szczycić tym, że powiedzmy ludzie sztuki, no niektórych bardzo lubię, w ogóle bardzo cenię ludzi sztuki. Mam poczucie na przykład, że są w jakiś sposób dość moralni, bo ta ich niemoralność jest widoczna i karana publicznie. Są dużo przyzwoitsi niż ludzie w wielkich korporacjach, dużo przyzwoitsi niż naukowcy bardzo często. Ten stopień świństwa, zakłamania, który widzę na uniwersytetach, te sitwy profesorskie, te wszystkie układy, to jest takie obrzydlistwo, że przy tym sztuka to jest po prostu kindergarten, to jest bardzo niewinne wszystko. Tu się, jeśli ktoś kogoś opluł, to wszyscy to widzieli. A tam się tak świetnie podgryza i podpiłowuje te fotele. Znaczy nie chcę specjalnie się przyczepiać do innych środowisk, w każdym jest pewnie ta sama doza świństwa i ta sama doza rzeczy pięknych. Ale ja się w tym środowisku naukowym świetnie czuję, w środowisku fizyków, tym bardziej, że to jest dziedzina sprawdzalna w przeciwieństwie do humanistyki, do tych nauk społecznych. Tam się dość jasno widzi, czy ktoś jest dobry, czy nie jest, to trudno oszukać. A w naukach społecznych można bardzo łatwo oszukiwać. Macie, jakie państwo do tej pory, wielkości, co do których ja mam ogromne wątpliwości, czy to są wielkości, ale są one powszechnie uznane. I ja jestem takim małym pieskiem, który tam podszczekuje gdzieś, jak karawana nie drgnie. Ja na przykład nie zrozumiałem wielkości pana Zygmunta Baumana, no ale jestem odosobniony, a państwo tutaj go podejmowaliście jako guru i pierwszego intelektualistę Polski. A ja nie pytam kto. <laughs> Natomiast mówię o tym nie dlatego, że ciąży mi jego przeszłość, to jest inne pytanie, jaką on ma biografię, ale dlatego, że zawartość również książki napisanej na ten Kongres Kultury była dla mnie strasznie banalna po prostu. No a mówią, nie no, największy polski w ogóle filozof, socjolog, wszystko razem. No nie szkodzi, no po prostu można mieć votum separatum, ja mam osobne zdanie.
A jak w ogóle ocenia pan kondycję współczesnej kultury?
I co ja już mam oceniać? No to jest nasz świat, to jest nasze życie, taka jest, jaka jest. Raz lepsza, raz gorsza. W tej chwili niestety, jak zwykle, kraj, który wykształcił w sobie siły do walki, do takich sytuacji ekstremalnych, w momencie, kiedy jest taka miękka epoka, to zachowuje się fatalnie. No znaczy, to, co się dzieje w kulturze, sposób zawłaszczenia kultury przez koteryjki, przez grupki znajomych, no to jest okropne zupełnie. To się stało. No właśnie się z teatrem stało. Ja z tym nie miałem nic wspólnego, ja nie działam w polskim teatrze, nie chcę działać. Ale przecież to jest jakiś prywatny folwarczek kilku osób, które się tam podzieliły terytoriami. No coś głupiego się stało. To był wielki, wspaniały teatr. Nagle jest to jakieś echo starej niemieckiej awangardy.
Nudne to wszystko i po prostu głupie, ale się eksportuje, wysyła się, bo tam są kontakty. Ludzie się ustawili. Nie jest to już konfrontacja z publicznością, z historią, z problematyką, tylko jest to po prostu taki interesik. Mówię o teatrze, w filmie jest też bardzo podobnie w tej chwili, ale ja widzę, że i w nauce są dziedziny, gdzie to jest kompletnie jakiś czyjś prywatny folwark. Czyli my w tych dobrych czasach marnie się prezentujemy, a w złych czasach jesteśmy wspaniali. Oczywiście tu się wtedy cytuje Churchilla, że Polacy szlachetni w klęsce, podli w zwycięstwie. Bez przesady, nie tacy podli, to nie jest aż tak źle, ale za dobrzy nie jesteśmy w czasach pokoju, bo w czasach pokoju jest bardzo trudno żyć moralnie. Czasy pokoju są trudniejsze, czasy wojny są prostsze. Są większe kontrasty, więcej widać, co jest dobre, a co złe.
Czy mógłby pan uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć, o czym będzie opowiadał pański kolejny film? Czego możemy się spodziewać? Jakieś może nowe techniki 3D?
Nie, proszę państwa. <laughs> Ja nie rąbkę mogę w ogóle wszystko uchylić, ale nie mam zupełnie pociągu. Mnie technika w ogóle nigdy nie interesuje. To jest taka arogancja fizyków. Właśnie fizycy na ogół do inżynierii mają taki stosunek pogardliwy, chociaż inżynierowie za nich robią to, czego fizycy nie umieją. Więc ja tam się 3D nie przejmuję, bo ja jako dzieciak oglądałem kreskówki radzieckie 3D i były takie same jak dzisiaj. To się nic od Kameruna nie różni, to jest to samo. To wraca jak taka czkawka co kilka lat. No ja jestem, jak widzą Państwo, po okularach ślepawy. Ja wiem, że wszyscy Państwo też widzicie w 2D, a nie w 3D. W 3D to widzimy mróweczki, jak coś oglądamy z bliska, a potem mamy tak blisko siebie oczy, że to nie daje żadnego efektu. To jest chyba wydmuszka, coś innego przyjdzie. Hologram będzie się ruszał między nami, coś myślę, że to w inną stronę pójdzie. To 3D to jest taki przelotny chyba wynalazek. Natomiast ja chętnie się z Państwem podzielę, znaczy każdy artysta przepada mówić o swoich planach. Zostaje, <laughs> to jest ogólnoludzkie. Natomiast ja miałem przygodę dosyć przykrą, mianowicie pierwszy raz po 40 latach pracy mnie próbowano utrącić mój nowy projekt. I to na podstawach, no wyobraźcie sobie, ideologicznych, więc ja dawałem sobie radę z komunistyczną cenzurą, a tu mnie dopadła właśnie jakaś taka, no taka koteryjka, która postanowiła, że pokaże staruchom. I to chodziło no jednak o zawartość mojego filmu. Jest to film o wielkiej korporacji i o tym typie, który się wykształcił. To jest taki przelotny typ w naszym społeczeństwie, typ kobiety biznesu, która próbuje być jeszcze gorsza od mężczyzny, bo to jest taka egzaltacja tą przemianą. Myśmy mieli wspaniałe kobiety, czołgi przez całe lata, które żyłem. Pamiętam moje profesorki na uniwersytecie, panie profesor matematyki, to były no żelazne umysły, więc ja nie mam cienia jakiegoś antyfeministycznego spojrzenia. Ale kiedy widzę tą naiwną, Dziewczynę Dorobkiewicz, która z nożem w zębach po szkoleniach u Amerykanów chce wszystkim to gardło poderżnąć i zrobić sobie karierę, być takim twardym singlem, taki wyżeł kobiecy, to jest przykre, to coś nam zepsuło w społeczeństwie, ja tego nie lubię. Tymczasem te panie mają tyle do powiedzenia, że mi zablokowały film. Ja musiałem bardzo dużych zabiegów, żeby to odblokować. No więc proszę Państwa, tego to mnie trochę przygnębiło, ale no tak się dzieje. Na szczęście to się udało odblokować. One zresztą tak samo przyhamowały Stuhra. Też im nie powiadał i też trochę dlatego, że my jesteśmy tą jakby w stylu starej inteligencji, a one chcą powiedzieć, te czasy minęły. To jest między innymi Małgosia Szumowska, która się do tego zabrała z całą energią swojej młodości, że ona nas przepędzi i wtedy będzie dla niej więcej miejsca. Przykre to bardzo, no myśmy tak nie postępowali z naszymi kolegami i to się udało odkręcić, ale to świadczy o tym, że ten światek jest podzielony i w mojej obronie stanęła pani Lipowicz, czyli pani Rzecznik Praw Obywatelskich, bo napisała zapytanie, czy to aby nie jest tak, że film o mobbingu padł ofiarą mobbingu. <laughs> Natomiast też niebagatelne, ja sam mówiąc do Państwa, mówię ostrożnie ze względu na media, bo moją prześladowaną ofiarą jest katolik i powiedzieli mi, słuchaj, z feministkami to jeszcze możesz się wadzić, ale jak powiesz coś w obronie katolika, to cię zdepczą, bo na to dzisiaj nie ma klienteli. O katolikach a źle albo wcale. Co nie jest mi wygodne, bo ja jestem <laughs> katolik, no ale rzeczywiście nie mamy najlepszej pasy w mediach w tej chwili i ja sam zadaję przede wszystkim pytanie, ileśmy sami sobie winni, dlaczego katolicy są tacy antypatyczni? Bo gdyby nie byli, to by tak na nich nie najeżdżano.
Przejdźmy zatem do pytań od publiczności.
Wspaniale.